Awans nie był pewny. Brakowało nam jednego punktu, zostały trzy mecze. Ja cały czas powtarzałem drużynie i oni to o tym wiedzieli i mieli tego świadomość, że to nie było pewne.
Tak jest! Mamy to! Hej, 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 hej!
Ała! No. E, może to się wydawało dla kogoś, kto, kto patrzy na to z boku i tak dalej, po tej serii naszych zwycięstw, tej dobrej, dobrej dyspozycji przez długi okres czasu, zwłaszcza w tej rundzie, może to by się wydawało i wydaje się takie proste i, i, i ten awans był praktycznie pewny, ale on nie był, uwierzcie mi, nie był pewny, bo, bo graliśmy dzisiaj z drużyną, z którą dopiero pierwszy raz w historii znaczy Ligi Centralnej wygraliśmy, zawsze te boje były wyrównane, więc tym bardziej cieszy, że, że wygraliśmy tak przekonująco. Zostały jeszcze dwa mecze, cieszymy się, bo wykonaliśmy kawał dobrej roboty i tak dalej. Eee, spełniamy marzenia, zrealizowaliśmy cel, mamy jeszcze te swoje cele, takie mniejsze, żeby nie przegrać meczu i na pewno będziemy o to walczyć, bo to nie tylko chodzi o to, żeby nie przegrać meczu w Lidze Centralnej, tylko już zacząć budowę siebie, zespołu, klubu na coś, co czeka nas w niedalekiej przyszłości. I tu ba- bardzo chodzi mi o poziom sportowy, bo jedną górę zdobyliśmy, ale, ale to jest jakby podłoże następnej, tak? I trzeba pracować e, dalej i na pewno tak będziemy pracować, ale tym chłopakom należy się e, szacunek i słowa uznania, bo, bo to się nie zrobiło w rundę, to się nie zrobiło w pół roku, e, w rok, tylko to naprawdę dużo potu, zdrowia e, i tak dalej, i tak dalej, serca. No, żebyśmy się wspólnie cieszyli z, z tego, co dzisiaj zrobiliśmy, czyli awansu do sportowego do Superligi.